Przemiła niespodzianka. Wczoraj było jeszcze szaro-buro, a dzisiaj w nocy spadł śnieg. No i jest teraz tak pięknie. No, ale piękny dzień, jeju. I love it.
Który to jest Koko?
Koko! Koko, siad? Super!
Coś, coś, coś to robi. To w ogóle napisałeś książkę? Ale...
Cześć! <laughs> Hej, what's up? O, Dzienosiu.
Dobra. Czekaj, kurczę, trochę jeszcze jest.
Brawo! Dawaj, bierz mieszkę. Brawo! Dziewczyny, dziewczyny, proszę o spokój. Nagrywam właśnie mm, tą moją nową makijażową rutynę, ponieważ ostatnio się dużo pozmieniało. No i właśnie tak jak widzicie, dziewczyny cały czas coś tutaj w tle odwalają. Jak ja widzę to, jak one się pięknie bawią, po dwóch miesiącach od kiedy Koko u nas jest, to autentycznie jestem wzruszona, ponieważ ja właśnie o czymś takim marzyłam. Marzyłam, żeby Mango miała siostrę i żeby nie była taka samotna i żeby, żeby wiecie, tak jak ja mam moją siostrę, żeby ona też miała swoją siostrę. <laughs> Ja miałam nadzieję, że może kiedyś się zaprzyjaźnią, ale nie spodziewałam się, że po dwóch miesiącach będzie coś takiego. O. Cześć. Cześć, jeszcze co?
Dzisiaj na terapii Monika powiedziała mi kilka ciekawych rzeczy. Po pierwsze to, że złość i smutek to są dwie strony tej samej monety i ciężko jest odczuwać smutek, gdy nosi nas ze złości, i ciężko jest się złościć, gdy zanurzamy się w smutku. I jakby złość jest taką emocją dynamiczną, szybką i taką, wiecie, pchającą naprzód, a smutek to jest taka emocja, nad którą trzeba się zatrzymać i dać sobie trochę czasu, żeby ją przeżyć. Dlatego ja mam taki problem z odczuwaniem smutku, bo moją taką główną i najłatwiejszą emocją jest złość. I nawet nie złość na innych, to nie jest, wiecie, taka, taka złość, którą ja wyrażam, bo ja ogólnie nie jestem takim wkurzonym czy tam jakimś gniewnym człowiekiem. Ja po prostu mam dużo takiej wewnętrznej złości, że ja się nie zgadzam na to, że znowu będę biedna, nie zgadzam się na to, że znowu będę ofiarą, nie pozwolę się znowu wykorzystać i ogólnie mm, bardzo dużo pracuję i działam, dlatego że chcę, aby moje życie było lepsze, bo nie zgadzam się na to, aby było takie jak kiedyś. To jest taka moja osobista, wewnętrzna, motywująca mnie do działania złość. Natomiast mam straszny problem z odczuwaniem smutku i czuję, że przez brak smutku w moim życiu brakuje mi takiej prawdziwej emocjonalności. Ja się bardzo często przez to czuję emocjonalnym drewnem i chciałabym to zmienić. No i druga ciekawa rzecz to to, że nie da się na sobie wymusić odczuwania czy też przeżywania pewnych emocji. Do pewnych rzeczy trzeba mieć gotowość. I Monika właśnie mówi, że ja w tym momencie mam świadomość tego, że brakuje mi smutku, natomiast mogę jeszcze nie być gotowa na to, aby ten smutek przeżyć. I chodzenie na terapię, wsparcie, świadomość nie pomoże przyspieszyć tego procesu. On po prostu musi być naturalny i musi wynikać, wiecie, z wewnętrznej właśnie gotowości. Mam w tym momencie dużo mieszanych uczuć, bo ja to jednak bym chciała to skontrolować. Chciałabym, żeby to się po prostu wydarzyło, żebym się odblokowała i mogłabym iść dalej. No a tak się nie da, więc well. Będę cierpliwa. O, nie cierpię być cierpliwa. Padło dzisiaj na taki piękny czekoladowy brąz. Jakby, nie wiem, o co chodzi, ale właśnie małe, krótkie paznokcie pomalowane na ciemno mi się tak podobają.
Okej, wyprostuj. Gdzie patrzysz? Tu, elo. I zastanów się. No, opa. To, to, to jest tak. Takie chcę trzy. Dobry, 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 przypilnuj.
Od czterech miesięcy pracuję nad wprowadzeniem cardio do mojego treningu. I na początku... Co ja tu mam na głowie w ogóle? Jezu, dzisiaj tak pizga. Generalnie nie przepadam za cardio, dlatego ostatnie dwa lata cały czas trenuję tylko ciężary i takie właśnie rzeczy, które po prostu lubię. Natomiast ostatnio stwierdziłam, tak właśnie te cztery pięć miesięcy temu, stwierdziłam, że w sumie fajnie byłoby też zadbać o swoje serce, o wydolność. No więc zaczęłam raz w tygodniu na koniec jednego treningu robić dwadzieścia minut cardio na rowerku, na totalnym chillu, na luzie, żadne tam szybkie tempo. Oglądam sobie YouTube'a i cokolwiek tam kręcę. No i potem po dwóch miesiącach weszłam na dwa razy w tygodniu, a teraz po czterech miesiącach weszłam na trzy razy w tygodniu, czyli po każdym treningu robię dwadzieścia minut cardio. No i ostatnio jestem zaskoczona, ale po pierwsze to dwadzieścia minut cardio jest dla mnie przyjemne, a wcześniej psychicznie to był po prostu niezwykły wysiłek, żeby się do tego zmusić. A po drugie to dwadzieścia minut już mnie tak fizycznie nie ora, <laughs> bo wcześniej byłam wrakiem. I to jest właśnie takie zachęcające, że ta metoda małych kroczków pomaga bez większego bólu i bez większego, bez większej motywacji wprowadzić zmianę do życia. No i jeżeli te kroczki się powoli, powoli robi, no to za pół roku jest się w zupełnie innym miejscu, bez jakiegoś takiego strasznego zajechania. Generalnie metoda małych kroczków sprawdza mi się od lat i tak samo wprowadzałam zmiany w diecie, w ćwiczeniu na siłowni. Ogólnie wszystko robię w ten sposób, dlatego też ja nigdy nie potrzebuję jakiejś takiej wielkiej motywacji do wprowadzania zmian, ponieważ te zmiany, które wprowadzam, są bardzo malutkie i bardzo powolne, dlatego nawet bez większej motywacji, po prostu na zasadzie takiej umowy z samą sobą jestem w stanie to zrobić. No a potem wzrasta siła, wzrasta pewność siebie, wzrasta umiejętność, wzrastają umiejętności, no i wiecie, łatwiej jest zwiększać troszkę tempo, zwiększać wysiłek. Hmm. Zimna kawa, zawsze kawa, nie?
And put these plastic covers on, then put the tyres back up again, put them back on. That gives the car the loose stand by. With no help from anyone else on this freezing day, I turn it. This looks like
You know, sort of massive vibration. The gearbox or the transaxle to the engine, but by a thread. And if I did anything more
C. Sezon ten drugi. A mogę zrobić sezon pierwszy?
Huey loves milk. Waiting. You ever hear of chivalry?
Oh yes.
Listen, this is about you getting.
No, dasz radę, Koko. Och, brawo. Spokojnie, Koko, idziemy. O, spokojnie. Ja. Zostań. Zostań. Ojejku, jak ci ślina cieknie. Proszę. Mm, dzisiaj mam taki dzień mocno przy kąpie. Od rana sobie siedzę, montuję vloga. I siedzę już chyba, nie wiem, z pięć godzin? Tak, jest piętnasta czterdzieści, więc siedzę już w sumie prawie sześć godzin. Jeszcze zostały mi tak z dwie godziny pracy, będę miała skończone. I montując tego vloga jakoś tak bardziej rzuciło mi się w oczy to, jaki Koko zrobiła ostatnio progres. Ostatnie dwa miesiące, jak już Wam wspominałam, nieźle nas wytrzepały. Było mnóstwo problemów z młodą i my byliśmy bardzo zmęczeni, no bo wiecie, za dnia były ciągle z nią jakieś akcje, a w nocy nie mogliśmy też często spać, ponieważ ona szczekała na dźwięki na osiedlu, sikała, srała, wiecie, wszystko pod siebie. Natomiast ostatnio młoda świetnie utrzymuje czystość w domu, zwłaszcza, nie wiem, ostatnie trzy cztery dni ani razu nie załatwiała się w domu, a już, wiecie, numeru dwa nie robi w domu od dobrych trzech, czterech tygodni i na tyle dobrze się już poznaliśmy, że na spacerach też idzie nam dobrze. Naprawdę radzimy sobie z różnymi trudnymi sytuacjami, z autobusami, z dziećmi podbiegającymi, z dużymi psami, rowerzystami, nawet już Koko nie próbuje gryźć biegaczy, co jest dużym sukcesem. Największą rzeczą, którą chcemy jeszcze z Koko dopracować, jest jej waga, ponieważ ona jest, czy była bardzo mocno niedożywiona i przy jej wzroście powinna według weterynarza ważyć piętnaście kilo, a waży dwanaście i rzeczywiście jakbyście ją tak po prostu sobie pogłaskali po pupie i, o Jezu, zwłaszcza po, po pupie i po żebrach, to tam są Same kości, dosłownie te kości biodrowe i tak wystają, że można sobie, wiecie, wszystko tam dotknąć. Natomiast jeszcze z takich pozytywnych rzeczy, których Wam wcześniej nie wspominałam, to ostatnio całkiem dobrze idzie nam też ogarnianie szczekania w mieszkaniu, szczekania na dźwięki na osiedlu. Tak jak wcześniej Koko potrafiła szczekać praktycznie non-stop przez cały dzień, przez to my mieliśmy ciągły obrzęk głowy, mózgu. Tak teraz szczeka czasami z cztery pięć razy dziennie i to też nie jakoś długo. Podsumowując, ostatnie dwa miesiące pracy z młodą zaczęły ostatnio przynosić pierwsze efekty i dzięki temu nasze życie się bardzo uspokoiło, młoda się bardzo uspokaja i oczywiście jeszcze dalej wiele, wiele miesięcy pracy przed nami, ale w końcu łapiemy oddech.
Śliczne. Troszkę poszerzmy, najwyżej zwężymy potem.
Dokładnie.
Co to
I mamy to!
Gan!
Zapięty pies! Uff. Brawo, Mango, mamy pierwsze miejsce w zawodach.
<laughs>
Mango, tę łapkę? Brawo, gratuluję pani.
Pomocy! Kompletnie nie wiem, <laughs> co jest pięć. To też się reguluje?
Wszystko się reguluje, kieszonka, ale raz.
Chodź. Oj.
Brawo.
Dobry pies. O, mała.
Brawo.
No chodź. No tak, mam chrupkę, nie? Cyk. Raz, dwa. Cyk.
Jaka mała pszczółka. Angus avocados.
Kurde, nie chłopie, jeszcze siedem mają teraz. Nie wiedziałam, że mają siedem.
dziesięć, piętnaście.
Kiedy zdobyliśmy punkty wojny?
Dobra.
Nie, my mamy po trzy wygrane, bo ze sobą mamy remis.
Być.
Cisco Kurs.
Ej, co masz? Patyczek? Today.
Co to w ogóle? Dupa, masz do góry nogami tu. <laughs> Tutaj, <laughs> już ci pokazuję na
Only takes a second. And we can get you all the way up to a thousand M.